Odcinek szósty. Elektrownia.
E! Pobudka, śpiochu.
Mm, co? E!
Dawaj!
Co? Która jest godzina?
Trzeba udać się. Godzina, ja wiem. Spałeś dwie godziny, za pół za długo.
O, mam zegarek, weź ty powiedz, bo ja się na tym nie znam.
Jest godzina, wstawaj, bo się zaśpasz. Zaśpisz, zaśpisz.
Okej.
Za długo spałeś.
Okej, eee... No co teraz robimy?
<clears throat>
Co?
On mówi, żeby iść na północ.
Północ, ty masz kompas. Bo ja go nie mam. To w tamtą chyba gdzieś. O tam, tam, tam.
Nie?
Patrz, idą.
Nie. W to bardziej kompasu. Jak w tył gdzieś.
Chciałeś się tutaj wspiąć, hehe. Ale nie umiesz, bo, bo nie masz fałdolców. Ale z niego bambik.
Dobra. Ja jestem za tym, żebyśmy się udali.
Gdzie?
Na północ.
No dobra, wiesz, w którą już to iść?
Na północ.
<laughs> No ale gdzie jest ta północ? Ty masz kompas.
Na północy. Północ się nie zmienia. Zamknę, może komuś innemu pomoże.
No.
Będzie szedł śladem.
Dobra, teraz czekaj, broń.
O!
Mam jajko.
Dobra, chwila.
No, i co teraz? Czekaj, bo... Aha, nie mogę się napić. Piłem sobie butelkę. Ała! A!
To w tamtą będzie.
<laughs> Gierek, bo ja się palę.
A, czekaj.
Patrz, podpalili się, haha. E.
No, to będzie w tamtą pójść. Tak jak mówiłem, chodź.
Ja tak powiedziałem, że w tamtą.
Ja ty mówiłem, że gdzieś w tamtą. Chodzi w tamtą.
Nie, no w tamtą. A, w tą.
No. No.
Ja myślałem, że w tamtą. Dobra.
Dobra. Trzeba lecieć.
O kurde.
Dobra, ej, bo ja jestem głodny. Cześć.
Uważaj, może wściekliznę ma.
A. A, nie mam, nie mam, nie mam. A, dobra, mam.
Czego nie masz? Dawaj, dawaj, szybko.
Dobra, mam. Ała, ała.
Chodź do mnie.
A, nie mogę biegać, nie mogę biegać.
Tędy. Jedz coś, chodź tutaj.
Gdzie, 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 gdzie jesteś?
Na drzewo.
A, tu. Nie wskoczę. O.
Ja cię osłaniam.
Będę tutaj. O, ja mam jabłka.
Kurde, ta broń bardziej krzywo strzela niż ta moja. Mogłem tamto zostawić, tam to przecież prosto strzelała. Jesteś? Chodź na drzewo tu wejdź.
Tutaj. Jem ostatnie, mam, jem ostatnie ciasto, jakie mam. Ogólnie ostatnie jedzenie, jakie mam.
Masz mięso, ci dam.
Raz.
Na ziemi leży. Dwa jabłka.
No.
O, jeszcze mam ugotowane mięso.
No, <laughs> czemu tam?
No nie dolatuję.
Nie mogłeś poczekać?
Chodź.
Ała!
Wiesz co, i tak drzewami nie dojdziemy tam. Trzeba zejść.
Gdzie jesteś?
Za wodą już, ale tu idą do mnie.
A, widzę, widzę, widzę. Wszyscy się skupili na tobie.
Dobra. Zdecydowanie za dużo w moją stronę idą.
Eee. <laughs>
Trzeba tędy. Uwaga, skocz! Och.
A! O, dobra. Ja parkura nigdy niedobre nie byłem.
Dało się. Hmm.
Dobra. No i co teraz?
Ech.
Którędy?
Iść w tą stronę chyba.
Jestem na drzewie, a ty?
Ech. Jestem w czarnej dupie.
A, widzę cię.
O kurde. Dobra. Jesteś, o. Chodź tutaj.
Czekaj, bo, bo, no. O, co to?
I widzę coś.
Co? Widzisz coś? Widzisz mnie?
Jest.
Wow! Co to jest?
Uwaga.
Jest owca. Stacja transformatorowa. Dobra, a wejdź zobacz, czy ktoś jest w środku.
O! Ej, jest!
Jest?
Dobry.
Dzień dobry. Słucham, o co chodzi? Yy, on się nazywa William i chciałby drobną przysługę od nas.
No. Jaką?
Niedale niedaleko budynku ma skrzynkę schowaną, w której ma rzeczy do naprawy transformatorów. Jakiś.
A! Eee!
Ośmieszka.
Kierek!
Otwieram ci drzwi.
Zaraz. Zrobię z nimi kółko.
Mhm. Dawaj, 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 dawaj. Nie bij się z nimi.
Zaraz.
Ich jest tam za dużo.
A!
Dawaj szybko.
I...
Dobra, zamknęło się w ostatnim momencie.
Tylko oni się tak drą, nie?
Ich jest tu pełno. Dużo zdrowego mięsa czują. Nie dlatego.
Dobra, to co chce William od nas?
William chce, żebyśmy stąd wyszli i gdzieś w tamtą stronę będzie miał schowane zapasy. W skrzynce.
Okej.
Powiedział, abyśmy mu znaleźli.
Dobra, to co, idziemy?
Bo on musi naprawić. <clears throat> To?
Idziemy.
Chcesz tutaj się z nimi bić? Jakoś trzeba ich zrobić sposobem, czekaj.
No. Nie odejdą od nas.
Gdzieś tu jest wyjście na górę. Uważaj na transformatory, żebyś ich nie dotknął, bo jak cię prąd walnie.
Dobra.
Dobra, wiesz co?
No jak
<clears throat> Jest notatka jego, ale nie wiem, czy jest sens czytać. <clears throat> Nie nam wszystko powiedział. Chodź.
Czekaj, nasze transformatory nadają się na złom. Niedawno wysiadł pierwszy, a po kilku dniach następny. Zostały nam tylko dwa. Jeden z nich jest już na wyczerpia-, wyczerpaniu. Jeśli ostatni przestanie działać, w promieniu tysiącu kratek nie będzie prądu, William.
Ej, chodź tutaj na dwór, zobacz. Tam jest jakiś coś zaznaczone na czerwono.
Gdzie, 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 gdzie? A tam. Dobra, to ja tam pójdę.
Trzeba dostać.
Tylko jest noc.
Dobra.
Może rano.
Po nocy to będzie ich bardzo dużo. Trzeba szybko tutaj przed nocą zdążyć.
Dobra, idę. Podejmuję się tego wyzwania. Czekaj.
Dasz mi, to ja mu dam. Dobra.
Nożyce mam. Dobra, otwieraj.
Wiesz, szybko.
Raz, dwa, trzy.
Szybko, szybko, szybko. Teraz, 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 bez liczenia.
A! Dobra, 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 gdzie to on ma tu? Tu, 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 tu.
Dwóch jest za tobą, trzech jest za tobą.
A!
Idź do wody i strzelaj do nich. Idzie kolejnych dwóch.
O, ich jest tutaj coraz więcej!
Uważaj, za tobą. I za tobą drugi. I czterech tam jest, pięciu już. Musisz się jakoś w pole chyba wypędzić.
Eee.
Na razie masz czterech, widzę tylko.
Mm.
Dawaj ich na głęboką wodę i później naokoło przejdź. Weź yy, to jego żelastwo, co on chciał. I szybko wracaj tu.
Dobra. E, jest problem, bo ja nie mam miejsca w ekwipunku.
To wywal coś niepotrzebnego. Jakieś notatki, coś.
Dobra.
Dobra, dawaj, bierz, bierz szybko tego, wracaj tu. Bierz szybko tego, bo oni się tu zaraz zejdą.
Dobra, dobra.
Kolejnych dwóch idzie.
E, okej.
Ale daleko są, bierz, bierz, bierz. Jak się da. To potrzebne i wracaj tutaj.
To wywalę.
Dobra. Blisko jest. Idzie, jest blisko.
A, jeszcze też pada.
Dobra, idę do ciebie.
Okej. Dobra. Zjem jabłko.
Broń mi się zepsuła. Działa dokładnie.
Dobra, wszystko mam.
Masz, dobra, lecimy.
Myślałem, że tu jest więcej tego.
Nie, nie zacięła, tylko koniec amunicji. Dobra.
Dobra, William.
Daj mi, bo ty mu daj.
Co ty masz? Jeszcze wentylator.
Hmm.
O Jezu. To była najwię-, największa misja w moim życiu, jaką zrobiłem.
O. Dostali, dostałem butelki expa, trzy strzały i dwa chleby.
To dawaj, chodź tu, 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 tu. Wrócimy do siebie.
Chleba mam dużo, to masz. Strzały mi są niepotrzebne i potki rzucimy dla nas obu.
Dobra.
Okej. Dobra.
To <coughs> chyba idziemy dalej. Ale to dopiero jutro.
Nie! Zostajemy tu na noc. Nie widzisz, ile tutaj jest tych?
No, to mówię, dopiero jutro. Dzień przynajmniej będziemy coś widzieć.
No właśnie. O, nawet tej yy, latarki nie mam.
No. Że pada. Dobra, to ja się kładę w tym miejscu.
Okej, to ja tu. Dobranoc. Dobranoc panu.
Dobranoc.